To ostatni moment na zakup w rekordowo niskiej cenie jednego z najlepszych urządzeń ubieralnych dostępnych w tej chwili na rynku. A mowa tutaj o Huawei Watch Fit trzy, który jest w stanie odbierać i wysyłać es em esy, a także powiadomienia z różnych komunikatorów. Możecie za jego pomocą rozmawiać przez telefon, no i mierzy wszystkie wasze funkcje życiowe. Mówię tutaj oczywiście o aktywności sportowej, S P O dwa, o śnie, a także o chrapaniu. Zegarek występuje w różnych wersjach kolorystycznych, więc jesteście w stanie wybrać wersję uniwersalną, a do tego macie różne paski, czy to silikonowe, czy te przypominające skórę. Najważniejsze w tym urządzeniu, poza oczywiście ładnym wyglądem, jest to, że macie bardzo intuicyjną nawigację za pomocą koronki, a bateria wytrzymuje aż do dziesięciu dni użytkowania. Z tego akurat słyną Huawei, że wytrzymają Wam ponad tydzień na jednym naładowaniu. Zegarek ten jest tak naprawdę idealny na prezent, dlatego że oferuje troszeczkę więcej niż smart opaski, dodatkowo wygląda elegancko, więc pasuje do prawie każdej stylówy. No i cena. W tej chwili na święta dostępny jest w obniżonej, rekordowo niskiej cenie, która wynosi pięćset czterdzieści dziewięć złotych.